Witam, z tej strony Flaczki dziewięćset jeden, a to jest odcinek kolejny, czyli sprawdźmy wszystkie rozdzielczości z gry. Teraz gra będzie, czyli Ratchet i Clank Rift Apart, a monitor Samsung Odyssey G trzy i kurwa coś tam dalej. Niedawno siedziałem trzy godziny, aby zainstalować update, a ten update ważył pieprzone dziesięć giga, a co dodaje to jakieś A M D-kowe gówno. Tutaj jakieś A M D, tutaj z Intel X S, a tutaj jakieś naprawy średniowiecze. Chcecie sobie pograć jakąś grę, czyli włączacie Steama i macie update i nie można grać, bo musisz czekać. Gówno, nie da się, dobra, odpalamy to kwartalinisko. Okno za okno zawsze kurwa prosto. Szybciej z tymi logami, wystarczy, że wasza firma istnieje na Steam. PlayStation pięć nie ma ładowania, na komputerowej wersji musieli wsadzić, to było oczywiste. Dobra, gdzie te chamowskie opcje graficzne? Do tego najebali w pizdu opcji, dlaczego nie ma czegoś takiego na PlayStation, jeśli na komputerowej wersji wszystko musi być? Dobra, zmieniamy te rozdzielczości. Zaczniemy od tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem na dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. Trochę coś poszło nie tak przy O B S-ie, ale chuj z tym. Teraz tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. Gówno widać, ale jest bardziej rozszarpane. Lecimy dalej, tysiąc sześćset na tysiąc dwadzieścia cztery. No to u mnie się zrobiło bardziej płaskie. Lecimy dalej, tysiąc sześćset na dziewięćset. Bardziej litery się rozpikselowały, ja pierdolę. Teraz tysiąc czterysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt. Ale kwadrat po mące krzemieniowym. Lecimy dalej, tysiąc czterysta czterdzieści na dziewięćset. Ale trochę mam pikselozę większą, a na O B S-ie widzicie mniejsze. tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem teraz, czyli laptopowa inwestycja. Teraz ta sama, tylko że brakująca szóstka w czarnej dupie.
Zbliżamy się do małego gówna. Teraz tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery. Teraz nie wiem, czy nazwać kwadrat, czy prostokąt odwrócony. Lecimy dalej tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt. To samo prawie. Lecimy dalej tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset. Ale bida w tym kraju, jeśli taka pikseloza istnieje. Lecimy kolejne tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset sześćdziesiąt osiem. Nie czuć różnicy. Lecimy dalej tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, czyli siedemset dwadzieścia p jakości i gnój. Lecimy do gówna, tysiąc sto siedemdziesiąt sześć na sześćset sześćdziesiąt cztery. U mnie widzę paski wszędzie, co tu jest grane, panie Marianie. Teraz tysiąc sto pięćdziesiąt dwa na osiemset sześćdziesiąt cztery, ale skomplikowane liczby. Teraz tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. Mały kwadrat, ale dziwnie. Teraz najmniejsza Windowsa, czyli osiemset na sześćset. Na O B S-ie nic nie widzicie, ale ja widzę rozerwane szczury. Coś jest jeszcze, chyba gówno, to spierdalamy z powrotem. Dobra, widać wszystko pięknie, teraz tryb okna zmieniamy na w oknie bez ramki. Te gówno jest pojebane. Na mojej rozdzielczości to nie robi różnicy. Lecimy w dół, tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem na dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. Nie widać różnicy, bo jest kasztanem. Teraz tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. Rozciąga jak na pleta. Teraz tysiąc sześćset na tysiąc dwadzieścia cztery. Lekko pikselozę czuję, ale wiadomo. Teraz tysiąc sześćset na dziewięćset. Ekran się wyluzował przy tym, nieźle. Teraz tysiąc czterysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt. O ja pierdolę. Teraz tysiąc czterysta czterdzieści na dziewięćset. No co tu kurwa dzieje, nie pytam. Dawaj tą laptopową ampułkę kapsuły tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem. Gówno jest, dawaj tą czwartą dupę w zupie.
Na chuj zupa do dupy. Teraz tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery, to jest gorsze rozciągnięcie niż kiedykolwiek bym na to nastrał. Teraz tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt. Jajko na zupie, lecimy dalej, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset. Znów wróciliśmy do zwykłej, lecimy dalej, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset sześćdziesiąt osiem gówna. Jajko widzę. Teraz tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. No jest lekka pikseloza. Lecimy do gówna, tysiąc sto siedemdziesiąt sześć na sześćset sześćdziesiąt cztery. Nie czuję różnicy. Teraz tysiąc sto pięćdziesiąt dwa na osiemset sześćdziesiąt cztery. Znowu rozszarpane gówno. Teraz tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. To samo, lecimy do ostatniej. Gówno widzę, ale wiadomo, że piksele wsadzają się w dupę. Teraz przechodzimy z powrotem, ale na wersję z zwykłym oknem. Gdzie moje rozdzielczości, ja się kurwa pytam, tylko moja wsadzona. Dobra, zrobimy te formaty obrazu jak tego gówna nie ma. Czyli trzydzieści dwa na dziewięć. Co się tu tak spłaszczyło, kasztany zbieracie czy co? Teraz dwadzieścia jeden na dziewięć. Większy prostokąt od okna i chuj. Teraz szesnaście na dziesięć. Teraz większa wysokość od płaskomózgowości. Teraz pięć na cztery. Teraz cztery na trzy. I się skończyło, za szybki jestem, ja pierdolę. Dobra, zrobimy jeszcze z pełnego ekranu całe główienko. Ale duży prostokąt tas. Nie wiem jak wciągali monitory, ale zbyt płasko. Tutaj duży płaskogrzbiet. A tutaj kwadratos. Wy kurwy oddawać herce.
No bardziej niech się spłaszczy kurwy jebone. Zajebiście. Dobra, teraz z okien i ramką trzeba zobaczyć. To jest to samo i chuj. Pentokleszcze zbieram ci kasztany, bo ci wciąga płaskoziemce i krowie na rowie. Dobra, chuj z tym, to jest to samo, więc się nie opłaca, spierdalamy z tej gry. Dobra, dzięki za oglądanie, jeśli się spodobał odcinek zostaw lajka i suba jeśli nie masz i do zobaczenia.